W imieniu uczniów Zespołu Szkół Ogólnokształcących nr 5 witamy wszystkich bardzo serdecznie przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Panią dyrektor Małgorzatę Frejowską, panią wicedyrektor Dorotę Fornalską, panią wicedyrektor Joannę Jędruszczak, zaproszonych gości, wszystkich nauczycieli, pracowników szkoły oraz Was, drogie koleżanki i koledzy.
Nazwa dzisiejszego święta pochodzi od powołanej przez Sejm 14 października 1773 roku z inicjatywy króla Stanisława Augusta Poniatowskiego Komisji Edukacji Narodowej, która była pierwszym w Europie Ministerstwem Oświaty.
Działalność komisji miała przełomowe znaczenie w historii polskiego szkolnictwa i uczyniła nasz kraj prekursorem w dziedzinie reformy oświaty. Wprowadziła nowoczesne programy, metody i organizację nauczania. Zreformowała szkolnictwo średnie i wyższe.
Dziś, w dniu Święta Polskiej Szkoły, pragniemy wyrazić nasze podziękowania za przekazywaną wiedzę, za trud włożony w kształcenie naszych serc i umysłów.
Proszę o zabranie głosu przedstawicieli samorządu szkolnego.
W imieniu Samorządu Uczniowskiego 19 Liceum Ogólnokształcącego oraz całej społeczności uczniowskiej chcielibyśmy złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim byłym oraz obecnym pracownikom szkoły. Życzymy Państwu zadowolenia ze swojej pracy oraz szczęścia w życiu osobistym. Symbolem naszych życzeń niech będą skromne kwiaty, które składamy na ręce dyrekcji naszej szkoły.
Proszę o zabranie głosu panią dyrektor Małgorzatę Frejowską.
Dzień Edukacji Narodowej to taki dzień, w którym wszyscy pracownicy związani z oświatą obchodzą swoje święto. Bardzo nam miło, że dzisiaj mamy tutaj w naszej sali zaproszonych gości, czyli pracowników, którzy praktycznie całe życie poświęcili pracy z dziećmi i młodzieżą. Mamy dyrektorów, panią dyrektor Kępową, która jest z nami i była, tworzyła tą szkołę. Mamy wicedyrektorów, panią Annę Trojanowską-Solecką, panią Halinę Dąbek. Mamy na sali również wieloletnich nauczycieli i tu powinnam wszystkich wymieniać, ale pozwolę sobie wszystkich Państwa jeszcze raz serdecznie powitać. Szalenie nam jest to dla nas ogromny zaszczyt, że Państwo dzisiaj jesteście tu z nami. Ten Dzień Edukacji Narodowej to tak zwany Dzień Nauczyciela, ale to nieprawda, to święto wszystkich pracowników szkoły i święto całej społeczności szkolnej. Bardzo serdecznie dziękuję za życzenia od młodzieży, za te kwiaty, które są dla nauczyciela czymś bardzo pięknym, bo dowodem waszej sympatii i doceniania tego, co robimy. Ale tu, ze swego miejsca chciałabym również wszystkim nauczycielom i wszystkim pracownikom szkoły podziękować za ich trud, który wkładają i wkładali w pracę zawodową, bo praca z młodzieżą nie polega tylko na 8 godzinach spędzonych od godziny 7 do 15 czy od 8 do 16. Pracownicy edukacji żyją życiem młodych ludzi. Nie można młodym ludziom powiedzieć, że właśnie jest godzina 13 i kończę zajęcia i nie mam dla ciebie czasu. To nieprawda. Nauczyciele żyją także problemami swoich uczniów i wychowanków.
Właściwie całą dobę, ponieważ myślimy o Was, zastanawiamy się, co zrobić, żebyście osiągnęli, każdy z Was na miarę swoją, ogromny sukces. Czasem bywa to metoda przymusu bezpośredniego, powiedziałabym. Czasem bywa to metoda wspomagania, ale mamy nadzieję, że wy, młodzi ludzie, po latach pomyślicie o nas, bo szkoła, do której się chodzi, zostaje na całe życie. Pomyślicie o nas przyjaźnie i ta drobna cegiełka, ten drobny wkład w wasze życie to dla nas najważniejsza rzecz na świecie. Dziękuję jeszcze raz wszystkim pracownikom szkoły, tym, którzy już zakończyli pracę zawodową, no i są na innym etapie życia, czyli mogą wszystko, a niczego nie muszą. Tak właśnie usłyszałam wczoraj od swojej koleżanki, która właśnie przeszła na emeryturę. Wszystko mogę, niczego nie muszę. Ale również dziękuję tym Państwu, którzy pracują jeszcze w tej chwili i którzy mogą wszystko i czasami też coś muszą. Życzę, żeby to, co jest ważne, żeby nasza szkoła się rozwijała, żeby ta atmosfera, którą tu tworzymy wszyscy, atmosfera naszej społeczności szkolnej była czymś, co pozwoli w życiu spojrzeć na świat bardzo optymistycznie i z nadzieją, że wszystko jesteśmy w stanie osiągnąć i nie ma dla nas rzeczy nie do pokonania. Jeszcze raz Państwu bardzo serdecznie dziękuję i składam życzenia.
Proszę o wystąpienie przedstawicieli uczniów klas pierwszych Liceum Ogólnokształcącego do aktu ślubowania. Baczność.
Do ślubowania. Ślubujemy Tobie, Ojczyzno, myślą, słowem i czynem wiernie służyć. Strzec honoru szkoły i szanować jej tradycje. Uczciwą nauką i pracą służyć prawdzie, sprawiedliwości i pokojowi. Wcielać w życie i rozwijać szczytne ideały wychowawcze Komisji Edukacji Narodowej. Pamiętać o chlubnej przeszłości narodu polskiego i bronić honoru naszej ojczyzny. Z młodzieńczym zapałem i wiarą jednoczyć pod tym sztandarem wszystkie wysiłki dla dobra Rzeczpospolitej Polskiej. Po ślubowaniu. Sztandary szkół wyprowadzić. Spocznij.
Prosimy Panią Dyrektor o wręczenie pamiątkowego medalu XIX Liceum Ogólnokształcącego.
Przyjęliśmy do naszego grona już oficjalnie uczniów klas pierwszych, ale dzisiaj jest taka szczególna okazja, mianowicie jest to taki moment, kiedy ktoś związany ze szkołą, a mianowicie pani dyrektor Halina Dąbek, od września jest już byłym pracownikiem. I ten moment jest w tym dniu takim dla mnie ogromną przyjemnością. Kapituła medalu XIX Liceum Ogólnokształcącego przyznała pani magister Halinie Dąbek medal XIX Liceum Ogólnokształcącego i pozwolę sobie go wręczyć za tyle lat pracy i za ogromny wkład, który tutaj w murach tej szkoły jest i pozostanie na zawsze. Że Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy pani dyrektor.
Zapraszamy teraz wszystkich bardzo serdecznie na część artystyczną, którą dedykujemy oczywiście wszystkim naszym nauczycielom. A teraz obejrzymy scenkę o pewnym belfrze. Pan Belfer był chory i leżał w łóżeczku. I przyszedł pan doktor.
Jak się masz, koteczku?
Źle bardzo.
I rękę wyciągnął do niego. Wziął za puls pan doktor poważnie chorego i dziwy mu prawi.
Mizernie wyglądasz, cera jakaś blada i pewnie mój pacjent jeszcze nie dojada.
A kiedy się najeść czy napić herbaty, aby się utrzymać ciągle dwa etaty?
Trzęsą ci się ręce.
Rzecze dalej lekarz.
No cóż, na cóż mi, Belferku, ty jeszcze narzekasz?
Gdy zjem coś ostrego, odbija się szkołą, a w czasie wakacji tak było wesoło.
Lekarz jął uważnie oglądać chorego, wielce zasmucony zwraca się do niego.
Worki pod oczami i brak błysku wokół. Oj, czy biedaczku, dotrwasz końca roku?
Potem spojrzał dziwnie, trochę się Zasmucił, na ciało chorego oczy znowu zwrócił. Przyjrzał się uważnie dużym przebarwieniom, które czerwieniały na prawym ramieniu.
Oj, widzę niedobrze, jakie skórne zmiany. Za dużo pracujesz, Belferku kochany.
Pacjent zawstydzony stwierdzeniem doktora rzekł bardzo nieśmiało.
To wątroba chora, coś mi ciągle leży na tym organie. Dziennik uzupełniać, na dyżur ganianie i ciągle uważać, abym się nie spóźnił, bo mnie pan dyrektor na forum wyróżni. A to jeszcze jakieś narady, zebrania, to już jest po prostu nie do wytrzymania.
Oj, życie masz ciężkie, bardzo ci współczuję.
I w swoim kajecie doktor coś notuje. Znowu się uważnie przygląda choremu, potem opłukuje, każe robić skłony, po głowie się drapie i rzecze zmartwiony.
Oczy rozbiegane, pełne niepokoju.
Ach, panie doktorze, cóż mam biedny począć? Ni się zrelaksować, ani też odpocząć. Rodzina już spała, a ja w trudzie i w znoju do rana ślęczałem nad planem rozwoju.
A głowa cię boli?
Zapyta się lekarz.
A na bóle brzucha czy często narzekasz?
Ach, bardzo, mój zbawco.
Zajęczał belferek.
Do tego dochodzą ostre bóle nerek.
Pomacał pan doktor belfra dla porządku i zawyrokował.
Wrzody na żołądku.
Usłyszał to chory, złapał się za serce, nagle zaczęło kłuć go coś w lewej nerce, a do tego doszedł silny zawrót głowy, resztą sił wyszeptał.
Awans zawodowy.
Widzę, kochaneczku, oj długo, ty, długo poleżysz w łóżeczku.
Nie mogę.
Zapłakał zabolały pedagog.
Ja muszę do pracy. Proszę żarty na bok.
Belfer ciężko dyszał, z nerwów trząsł się cały, a do tego szybko powieki mu drgały. Medyk chwilę czekał, pacjent do sił wrócił, lekarz do chorego w te słowa się zwrócił.
Bardzo ci współczuję, sfero budżetowa, ale pan kurator coś wam przyszykował i wnet znikną nauczycielu spod twych oczu cienie, bo całą podwyżkę weźmiesz na leczenie.
Pacjent coś mamrotał, że to jakiś kawał, awansu nie doczekał, zmarł na serce zawał. Tak się i z wami, dziadeczki, stać może, od reformy oświaty strzeż was Boże. To była niestety jedna z pesymistycznych stron wprowadzonej niedawno reformy oświaty.
There's a song that's inside of my Soul is the one that I try to write over and over again. When it feels like my dream's so far that you have for me over and over and over again. So I lay my head back down and I lift my hands and pray to be only yours. I pray to be only yours. I know now you're my only hope. Sing to me the song of the stars, of your galaxy dancing and laughing and laughing again. When it feels like my dream's so far, sing to me of the plans that you had for me over again. So I lay my head back down and I lift my hands and pray to be only yours. I pray to be only yours. I know now you're my only hope. I give you my destiny. I'm giving you all of me. I want your symphony, singing it all that I am. All the power I'm giving it all. So I lay my head back down and I lift my hands and pray to be only yours. I pray to be only yours. I Pray to be only yours. I know you now. You're my only.
Szanowne grono pedagogiczne. Dzień Edukacji Narodowej ma ponad dwustuletnią tradycję. Jest czasem radosnych życzeń, doniosłych uroczystości, ale również okazją do refleksji i podsumowań. To dzięki Państwa zaangażowaniu młodzież naszej szkoły osiąga liczne sukcesy w konkursach, zawodach. Również dzięki Państwa wiedzy, umiejętnościom i poświęceniu nasi uczniowie są dobrze przygotowani do wyzwań, które ich czekają w dorosłym życiu. Dziękujemy jak każdego roku. Z każdym rokiem więcej i goręcej, bo to dzięki Wam, drodzy nauczyciele, wiemy, rozumiemy coraz więcej. Kierujemy do Was wyrazy wdzięczności i podziękowania za codzienną, często syzyfową pracę, za trud, zaangażowanie i poświęcenie, za przyjaźń i tęsknię. W tym szczególnym dniu serdecznie życzymy Państwu, aby niełatwa misja nauczyciela, pedagoga, wychowawcy przynosiła jeszcze lepsze efekty, satysfakcję, radość oraz świadomość, że budują Państwo fundamenty pomyślnej przyszłości Polski i Polaków. Proszę przyjąć też nasze najlepsze życzenia zdrowia, zadowolenia, optymizmu, wszelkiej pomyślności w życiu osobistym.
Jakże nie pisać wierszy, jakże nie płonąc w podzięce za dar najpiękniejszy, za serce. Kochani, bądźcie wciąż z nami, czy jesteście duzi, czy mali. Życzymy Wam szczęścia na następne lata, życzenia szczere, prawdziwe, z uczniowskich serc płynące. Dużo zdrowia Cierpliwości i wytrwałości.
Organ to wciąż wesoły. Nasz pan muzyk w klubach szkoły, by muzyka w szkole grała, dobry nastrój wprowadzała, z najlepszymi życzeniami od ćwierćnutek do półnutek.
Szybko wstają i siadają, WF-iści tak wołają. Musisz się gimnastykować, ciało w ruch prędziutko wprowadź, ćwiczyć prężnie i miarowo, aby zawsze czuć się zdrowo. Nie ma czasu tu na psoty, siódme poty, do roboty.
Matematyka mi z głowy umyka. W piątym ćwiczeniu dostaję już psika. Byśmy się jednak nie poddawali, matematyków nam dali ze stali. Tłumaczą wodopary rachunki zawiłe, mimo że dawno się już w nich pogubiłem. Chociaż paniczne myśli miewamy, matematykom naszym ufamy.
Każdy wie, że biblioteka to nie jakaś dyskoteka. Tu się książki w ciszy czyta, nawet cicho tupią myszy. Pani w 100 milionach książek dba o rządek i porządek. Szybko i bezbłędnie znajdzie książkę, po którą tu zajdziesz. My dziś słowo pani damy, czytać książki przyrzekamy.
Dobra wymowa to rzecz przymusowa, gdy mówisz wyraźnie, zdobywasz przyjaźnie, a przejęzyczenie i każde siedzenie, jak nic, logopedce podnosi ciśnienie. I na nic, uniki, skargi, targi, wnet się nauczysz otwierać wargi. My się dla pani usilnie staramy, wyraźne życzenia dziś wypowiadamy.
Rok kalendarzowy, jak obliczono, liczy sobie 365 dni. Rok szkolny jest z całą pewnością krótszy niż rok kalendarzowy, ale jeszcze nigdzie na świecie nie obliczono, ile dni dokładnie powinien w sobie mieścić. W tej sprawie są dwa stanowiska. Nauczyciele twierdzą, że rok szkolny jest za krótki, ponieważ nie mieści się w nim program nauczania, a uczniowie twierdzą, że rok szkolny jest za długi, ponieważ program nauczania nie zawsze mieści się w ich głowach. Mimo niezgodności poglądów w sprawie liczby dni, zarówno nauczyciele, jak i uczniowie są zgodni co do jednego. Najmilszym wydarzeniem w roku jest Dzień Nauczyciela.